O, witam was wszystkie kobiety w dniu święta waszego. Nie wszyscy mówią, że komunistyczne czy nie komunistyczne. Kiedyś byłem w Wietnamie, to to jest tam szaleństwo dla Dzień Kobiet. Także pozdrawiam na stronie wszystkie moje panie, Ewy, które składają mi życzenia, które współczują przy tym, że mam kamień na, na woreczku. Pozdrawiam was w tym dniu, zapraszamy. Kto przyjdzie, nie musisz nic kupować, odwiedzić nas, dostajesz tulipana. Przypominam o konkursie, już nasze tulipany tak wykwitły, takie są ładne. Ja trzymię oczywiście w domu, przy kominku. Zapraszamy, konkurs cały czas trwa, wysyłajcie, nagrody na was czekają. Kto już ma gotowe, to niech wyśle, a jak nie, to do końca marca na pewno wam zakwitną. Pozdrawiam, życzę wam dużo szczęścia, miłości, bo tego potrzebujecie najbardziej. Bez was nie możemy żyć. Pozdrawiam serdecznie, dziękuję wam i zapraszamy do nas na wiosnę, na widowisko. Te wszystkie kwiaty będą się kłaniać i będziemy klęczeć u waszych stóp. Dziękujemy, hej!